Informacja. Ten film nie jest wrzucony w całości w tym materiale. Zawiera on ostatnie dwa dni zimy roku pierwszego. Podczas nich planowałem robić porządki oraz stawiać nowe ogrodzenie obory i kurnika. Oprócz tego celem było znaleźć cień, włączyć wam fragmenty utworów zimowych i podsumować cały rok. Plany te zostały jednak pokrzyżowane ostatnią scenką z Emily. Cały film trwa trzydzieści cztery minuty, z czego ta scenka około dziesięciu. Ponieważ wszystkie filmy z tej serii trwają lub powinny trwać tyle samo, w tym filmie nie zobaczycie tej scenki. Sama scenka pojawi się oczywiście na kanale, jednak będzie to całkowicie osobny plik, do którego link będziecie mieli w opisie tego filmu. Będzie on zawierał wyłącznie tą scenkę, nie będzie to łącznie z tym filmem. Wiem, że nie jest to normalne działanie, ale jest jedynym, na które jeszcze widzę sens. A teraz wszystkim życzę miłego oglądania. Dzień dobry. Witam Was wszystkich serdecznie w następnym filmie na kanale K K Mehink. Po raz ostatni w tym roku mamy tą muzykę. Po raz ostatni w tym roku pierwszym jest to te, znaczy jest to też. No można tak powiedzieć, jest to ostatni film pierwszego roku Stardew Valley. Jak się okazuje, mogę już doić kozę. Aha, nie ma po prostu. Bo dnia wczorajszego udało się wydoić. Niech będzie nawet otwarte. Dziś sobie zrobimy porządki trochę.
Na koniec zarówno tego, jak i następnego dnia dam wam do posłuchania muzyki. Oby. A dziś to będzie taki porządkowy dzień. Tak samo następny w sumie. Już raczej porządki będziemy robić. Ale chcę wam specjalnie dać to. Zmienimy układ murków na pewno. Szkoda, że ani jednego nie otrzymałem. I tak samo tu. Ale ani jednego murku nie utr-, nie otrzymałem. One co jakiś czas się niszczą też. Damy całkiem świeże. Bo teraz póki jest zima, to i tak te murki nie były nawet potrzebne. Ale teraz za chwilę będzie wiosna już. I wtedy wypadałoby, żeby te murki były jednak. Zrobiłem to tylko po to, żeby włączyć właśnie muzykę. Dziś też pada śnieg akurat. Tak się trafiło. Ciekawe, czy fioletowy ser z tego będzie. A właśnie, zrobiłem sobie skrzynkę nową. Postawimy ją tu. Na razie. Zmienimy kolor na niebieski, bo póki co jeszcze zima jest. I tutaj będzie też przebudowa. Ten telewizor niech jeszcze postoi te dwa dni, ale go zabiorę też. Od następnego filmu też będą drobne zmiany, ale o nich <clears throat> powiem w następnym filmie. W poprzednim filmie natomiast mówiłem o tym, co obecnie jest. Co obecnie jest, jeżeli chodzi o ekran końcowy, co zostało dodane. Mówiłem o tym dźwięku.
Widzimy się za chwilę. Teraz będzie ten moment, kiedy wy będziecie mogli posłuchać sobie muzyki. Ściszę wszystkie dźwięki. Mimo że to jest fajne, ale teraz posłuchajcie. Ściszam jak chcecie, nie, jak nie chcecie słuchać, to przewincie do dziesiątej minuty, pierwszej sekundy.
Także to wszystko, jeżeli chodzi o muzykę. O tak, o chyba jakoś było. I tu odrobinę mniej. Że jest świetnie. Dnia poprzedniego pra, pra, praktycznie nic nie robiłem. Jedynie co to zdjąłem to, stworzyłem skrzynkę, poszedłem dać prezent Clintowi, ściąłem dwa drzewa i zasadziłem dwa nowe. I to wszystko. Idę jeszcze Emilii prezent zanieść. Mogę to co prawda jutro zrobić, ale wolę już dzisiaj. Witaj, K K Mehink. Czy jest coś, o czym chciałbyś porozmawiać? Dobra, czy zastaniemy w pokoju? Nie. No, tak się spodziewałem o tej porze, to raczej idzie, idzie do salonu. Okej, robi się ciemno. Tu jest Gus. Właśnie, wczoraj też odebrałem questa dla niego. Okej, no i dzięki za, ni-, za nika. Cave Carrot, mam Cave Carrot, to zaniosę już mu dnia następnego. Albo dobra, przejdziemy się na nocną wyprawę. Dlaczego nie?
Po tym dniu zrobię lekkie cięcie i sprawdzę, gdzie można znaleźć tą figurę całą, do której jest quest. Gdzie mam Cave Carrot? Tu mam. To idziemy zanieść Linusowi. No, nawet, nawet nie pamiętam już, że tutaj przejścia dobrego nie było. Powinien być w namiocie. Dokładnie. Witaj, KMS~Mehink. Czy to jest marchewka jaskinna, o którą prosiłem? To wygląda perfekcyjnie. Oto co ci jestem winien. Jestem szczęśliwy takim, jakim jestem. Ty wiesz. Nie potrzebuję nowych przyjaciół. Za chwilę zobaczymy. Do końca nie wiem, o co tu chodzi. Być może to chodzi o ten tutaj korytarz. Zobaczymy. Ale to już w następnym dniu. W następnym dniu też porobimy porządki sobie. Czyli ten telewizor zdejmiemy. Jest on za duży na to mieszkanie. Jednak. Bardzo możliwe, że pokażę wam też fajerwerki po skończonym dniu, ale tego jeszcze nie wiem. To zobaczymy. Dobrze, wszystko więc już wiem. Okazuje się, że to nie jest figura, a co innego. Następny dzień będzie, będzie słoneczny. <clears throat> W porządku. I tu chodziło o to, pamiętacie, jak w którymś filmie... Dobrze, najpierw list przeczytamy. KMS~Mehink. Widzę, że zaczynasz wchodzić w związek z jednym z mieszkańców miasta. Jeżeli chcesz pokazać komukolwiek, że, jest, że jesteś romantycznie zainteresowany w nim lub w niej, musisz dać jej lub jemu, w zależności jaką postacią gramy, jeden z moich pięknych bukietów kwiatów. Sprzedaję go teraz, od teraz, za bardzo małą cenę. Jeżeli chcesz zacząć rodzinę któregoś dnia, to jest pierwszy krok. Pierre. To prawda akurat, pamiętam to. K K Mehink. Mam dla ciebie zwariowany nowy pomysł, który zamierzam tobie powierzyć. Nazywa się Terapia ubierania? Ubierania. Proszę, przyjdź do domu burmistrza dzisiaj, żeby zobaczyć, o co tutaj wszystko chodzi. O, od Emilii jest ten list, ale już z Love? No, to zaska... A zobaczę ile. A faktycznie już nawet nie mogłem to spojrzeć wczoraj, ale nie spojrzałem. Chciałem to właśnie dzisiaj spojrzeć, że mamy już maksymalną ilość serduszek, które możemy mieć. Dobrze, to dzisiaj w takim razie niestety nie pokażę wam porządków. Porządki sam co robię. Porządki zrobię sam, bo po prostu nie zdążę tego pokazać. Bo pięć minut na film zostało, a... No dobra, mogę ewentualnie porobić trochę murków. I... Dobrze, tu będzie płot prowadził potem.
I zrobimy w ten sposób akurat. I tu będzie wejście. O, fajnie, że odzyskałem tym razem. Na razie będzie tak, potem to zmienię jeszcze. Bo, bo to nie wygląda za ładnie, ale przynajmniej będzie duża przestrzeń. Tutaj zrobimy to nieco inaczej. Tutaj to zrobimy po prostu w ten sposób. I tu wejście. Ta przestrzeń jest chyba trochę mniejsza nawet niż była. Ale trudno. Następnego dnia otworzymy im to. To jest na pewno większe. To prawda, teraz trzeba naokoło trochę iść, ale to spokojnie, to drzewo będzie trzeba ściąć, żeby móc płot postawić. A ja w takim razie mam mleko? Mam. Nie wiem, czy zdążę nawet muzykę dać wam do posłuchania. <clears throat> Bo są rzeczy ważne, oczywiście, ale są też ważniejsze. Czyli w ostatni dzień zimy, nie mylić to z trzydziestym pierwszym grudnia, to nie jest trzydziestego pierwszego grudnia, dostaliśmy list od Pierego, żeby kupić bukiet kwiatów, jeżeli chce się komuś, jeżeli chce, można powiedzieć, wejść w związek. Też dowiedziałem się, że w okolicy tutaj tego miejsca powinien być ten, jakby to nazwać, no ten cień, który nam uciekł. Albo można tak sprawdzać krzaki, dobra. To sprawdźmy. Sprawdzę każdy, bo gdzieś w którymś z tych, tych krzaków powinien być. O, udało się. Ech, złapałeś mnie. Przepraszam. Trzymaj to, trzymaj to.
A, no i znowu uciekł. <laughs> Idziemy więc do domu burmistrza. Nie wiem, czy się wyrobię, obym się wyrobił. Poczekajmy tylko na koniec muzyki i wtedy wejdziemy. Jak coś, to to wytnę, jeżeli zabraknie czasu. Ja już wam wszystkim dziękuję za oglądanie tego filmu, jak i całego pierwszego roku. Liczę, że ten film, jak i cały ten pierwszy rok wam się podobał. Moje podsumowanie jest takie, że zaczynając mniej więcej poziomem Zetriga, ewentualnie tam lekko odbiegając, szybciej nieco tylko robi, robiąc niektóre rzeczy, zimą wybi-, wy-, wybiłem to wszystko mocno w górę. I tu dobrymi przykładami jest chociażby ulepszenie kurnika i obory na drugi poziom, kupienie już kaczek i kóz w tak krótkim czasie, obie te rzeczy zrobione. Narzędzia też już mam bardzo mocno ulepszone. Już mam jedno narzędzie na maksymalne. Tu już wszystko się zaczyna kręcić. Będzie rozbudowa silosów, będzie budowa stajni niedługo. To już tylko mówię, co będzie w drugim roku. Że będzie budowa stajni, odkryjemy sobie magiczny las. Pewnie nie wiecie jeszcze, o który chodzi. Ukończymy Community Center i pójdziemy też zbadać ten klucz Guntera. Otworzymy to, co Gunter nam dał klucz. I widzimy się w następnym odcinku. Do widzenia.